Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Wszyscy wokół, ja. Typowy Janusz, pakiet startowy. Gdy facetka mówi, dobierzcie się w pary, ale ciebie nikt nie lubi. Nie mogę wygrać kłótni, ponieważ argumenty, które sprawiają, że mam rację, są zbyt złożone, by mój przeciwnik je zrozumiał. To jest mój nowy dom. Masz takie silne dłonie, ale twoja prawa ręka jest znacznie silniejsza niż lewa, dlaczego? Hmm, trenuję walkę mieczem. Moje dziecko ma już dwadzieścia cztery mi, dwa latka. I pamiętaj, synku, kiedy ona mówi, przynieś mi coś z torebki, to nie tracisz czasu, tylko zanosisz jej całą torebkę i niech sobie sama grzebie po śmietnikach. Ożeniłem się ze stonogą? Co autor miał na myśli, co mój nauczyciel ma na ten temat do powiedzenia? Mądra osoba nie zawsze zna odpowiedź, mądra osoba zawsze wie, gdzie ją znaleźć. Kiedy laska na jednym zdjęciu chce pokazać i dupę, i ryj. Ponczusia do kawy? Nie, dzięki, od wczoraj jestem na diecie. Śmianie się z własnych błędów może wydłużyć ci życie, śmianie się z błędów twojej żony może skrócić ci życie. Niewidzialny człowiek zbiera na piwo. Istne piekło. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Faceci wykorzystują miłość, żeby zaruchać, laski wykorzystują seks, żeby zdobyć miłość, a ja wykorzystuję kupony, żeby kupić taniej pizzę. Kiedy nie możesz znaleźć wygodnej pozycji do czytania. Sprawdzanie salda na koncie. To jest moja żona Lafirynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel, ale nie martw się, przyjacielu, ona już sobie idzie. Przynieś mi następnego smerfa. Poznaj pikła aka kotozaur, został on odnaleziony w Bostonie i ma prawie metr długości. Gdy jesteś w sklepie ze swoją mamą i nagle ona spotyka przyjaciółkę. Oczekiwania, rzeczywistość, wow, zajebista broda, ziomek, laski to uwielbiają, w końcu wyglądasz jak facet. Żona żali się, że nie kupuje jej kwiatu. Szczerze mówiąc, to ja nawet nie wiedziałem, że ona ma jakieś kwiaty na sprzedaż. Dobra, zróbmy delikatną, naturalną kreskę. U P S S, wyjechałam. Spoko, spoko, tu się tylko troszeczkę poprawi. Zaufaj mi, jestem architektem.
Kota rzuciła dziewczyna, poszedł. Więc do baru, barman whisky. Kolejną. Nigdy nie czułem się tak winny, jedząc ostatni kawałek ciasta. Srogo u nas we Wrocławiu wieje, właśnie koło mnie spadła lokomotywa. On się śmiał z moich okularów, ja się śmiałem z jego trumny. Ręka do góry, kto zama pizzę z ekstra tuńczykiem? Kiedy zobaczyłem tą wełnianą torebkę chipsów, śmiechłem z tego ptaka idioty, który się na to nabrał, a potem okazało się, że ptak też jest sztuczny. Zdrówka, dużo pieniążków i żebyś chłopaka znalazła. Please na odcinku nigdy nie byłam, a to nie wiem, który dzień czekania. Dasz spisać pracę domową, bo zeżarłem swoją. Powody, by się ze mną umówić, nikt nie będzie próbował mnie tobie odebrać, czasami jestem zabawny. Gdy dziewczyna, która ci się podoba, wrzuci status, nikt interesujący do mnie nie pisze, chociaż pisałeś do niej cały dzień. Pomóż dziewczynie, kiedy jest w potrzebie, a będzie pamiętać o tobie następnym razem, kiedy będzie w potrzebie. Bo jeziorka są zbyt mainstreamowe. Są dwa rodzaje ludzi. Dzień dobry, czy zechcesz podpisać petycję? Oto największa i najpiękniejsza w Japonii stuczterdziestoczteroletnia wisteria. Nie możesz znaleźć swojego kota, zacznij hałasować jego miską na żarcie, grubes od razu przybiegnie. Najmocniejsze piwo na świecie Snake Venom, czyli jad żmii, stężenie alkoholu w piwie to sześćdziesiąt siedem i pięć dziesiątych procent. Kiedy mama każe ci iść do przedszkola, ale ty masz już plan, jak z niego spiedolić. Wysysają z ziomka energię. Masz dziurę w skarpecie, o i w drugiej też, bo to komplet. Stałem pod tym znakiem przez dwadzieścia minut, w tym czasie niestety nikt nie robił trików motocrossowych na tęczy. Co mam na myśli, kiedy mówię chodźmy do łóżka? Co moja dziewczyna ma na myśli, kiedy mówi chodźmy do łóżka, porozmawiajmy przez półtorej godziny. To okno jest zbrodnią przeciw ludzkości. Spróbuj napisać, która godzina bez patrzenia na zegarek. Oglądasz sobie w spokoju serial, przypominasz sobie o obowiązkach, oglądasz serial zestresowany. Miej tysiące strzał, podnoś wszystkie co do jednej po bitwie. Oficjalnie jestem w długoterminowym związku. Najlepszy przyjaciel.
Mógłbym tak sypiać zawsze. Żeby być bogatym wystarczy. Nie ma mnie tu. Jak cię rozpoznam, będę w srebrnym Mercedesie. Wow, stary, co się stało? Oj tam, to długa historia. Pewnego dnia wpadłem w sidła. Lepiej spać źle w kuchni niż dobrze na kanapie. Wyspa w kuchni, która jest również akwarium. Podstawowa zasada moich kotów, jeśli czegoś nie wolno, ale bardzo się chce, to można. Gdy ludzie mówią, że jesteś cheaterem, ale ty po prostu jesteś taki dobry. Oto wanna za milion dolarów, która wykonana jest z jednego kawałka kwarcu. Twoje ubrania są jak podatki, trzeba zdecydowanie zmniejszyć ich ilość. Co jest lepsze niż kilo mięsa? Dwa kilo mięsa. Podskocz, postaw szybko jedną nogę na drugiej w powietrzu, odbij się od niej i podskocz ponownie. Powtarzaj bez końca, żeby latać. Porwaliśmy kilku ludzi w celach badań, co z nimi zrobić? Pokroić, skanować, pogadać? Kierowniku, dwa złote na kieliszek chleba. Nie noszę gotówki i bardzo słusznie. Pin i zielony królu złoty. Napisz zielony, jak oglądnąłeś do końca.